Igor, przejście z Lecha Poznań do Stali Rzeszów to twoja pierwsza zmiana seniorskiego klubu. Jakie uczucia ci towarzyszą w tym momencie? Jak wspominasz te niemal 10 lat spędzonych w Akademii Lecha?
Na pewno jest to dla mnie coś nowego, jakieś nowe wyzwania, zmiana otoczenia, ale myślę, że adaptuję się do tego bardzo dobrze. Drużyna jest bardzo w porządku, klub mnie dobrze przyjął, zawodnicy jak najbardziej, więc czuję się jak najbardziej dobrze.
Jakie cele indywidualne i drużynowe stawiasz przed sobą, przychodząc do Stali Rzeszów?
Na pewno drużynowo to jest awans do pierwszej ligi, a indywidualnie no to jak najwięcej grać, jak najwięcej pomóc zespołowi i po prostu wygrywać mecze.
Trenowałeś ze Stalą Rzeszów przez ostatnie kilkanaście dni. Przez ostatni tydzień byłeś z drużyną na obozie przygotowawczym. Jak podoba ci się klub, drużyna, atmosfera?
Myślę, że tak jak powiedziałem, drużyna przyjęła mnie bardzo fajnie. Atmosfera jest naprawdę dobra, nie miałem żadnego problemu, żeby wejść gdzieś tam do drużyny i myślę, że będzie dobrze.
Na jakiej pozycji dotychczas występowałeś i na jakiej czujesz się najlepiej?
Całe życie występowałem na pozycji numer 10, tam gdzieś się czuję najlepiej, ale gdzieś tam tutaj na treningach czy meczach są gdzieś tam dla mnie nowe pozycje, jakieś nowe możliwości, ale gdzieś tam z moją odpowiednią jakością gdzieś tam się odnajduję i po prostu chcę jak najwięcej dać zespołowi.